Hej, witajcie, z tej strony Bobru i witam was w takim szybkim odcinku informacyjnym, ponieważ mam dla was do przekazania dosyć ważną informację. Dzisiaj otrzymaliście jakiś czas temu chyba odcinek Raymana, bodajże 14. I powiem wam, że do soboty czy do niedzieli, jeszcze nie wiem do kiedy, nie będzie żadnych materiałów na moim kanale. Już tłumaczę dlaczego, ponieważ ostatnio mam straszliwie dużo roboty, dodatkowo bierze mnie jakieś choróbsko i po prostu jak wracam do domu, to uczę się, czy tam sobie coś czytam, nawet do kompa za dużo nie podchodzę, coś tam pogram sobie pół godzinki czy godzinkę i muszę schodzić, żeby ogarnąć swoje sprawy. Tak więc potrzebuję około właśnie tygodnia, to nie cały tydzień, dzisiaj jest wtorek, dzisiaj jest środa, więc... Nie, dzisiaj jest wtorek, Boże, jutro jest środa. Dzisiaj jest wtorek, więc mam parę dni na nadrobienie, muszę tam parę rzeczy ogarnąć, troszkę sobie ponagrywać na zapas i myślę, że już od soboty, od Pamiętnika Ocalałego będzie to już szło regularnie, przynajmniej jeden materiał na dzień. Mam nadzieję, że się wyrobię, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, bo naprawdę jest ostatnio troszkę ciężko, jeszcze w dodatku mnie jakieś choróbsko łapie, gardło mi boli, łeb tak samo i jest ciężko, jeszcze jakiś katar. Mówię wam, nie jest ciekawie, ale taki jest okres, więc niestety teraz przez te 4 dni będzie pusto na moim kanale. Wątpię, żebym coś wrzucił. Może coś wrzucę, ale wątpię. Szczerze powiedziawszy, bardzo wątpię. No i cóż, mam nadzieję, że to zrozumiecie i w sobotę spotkamy się, usłyszymy się przy odcinku z Pamiętnika Ocalałego. No i cóż, to chyba tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie w komentarzach. Zawsze mnie tam możecie złapać na Asku, jak chcecie coś zapytać, to tam Aska macie i w opisie, i w opisie mojego kanału, więc dacie radę. No i cóż, trzymajcie się, no i do zobaczenia, do kolejnych materiałów. Hej, papa, ziomeczki.